No dobrze, kochani, witam bardzo serdecznie. I dzisiaj takie wideo. Nie wiem, czy Wam się spodoba. Mam nadzieję, że odbierzecie je pozytywnie. Jakie ja mam sprzęty w kuchni? Chciałem Wam e, pokazać. Więc e, rozpoczynając i zaczynając od lewej strony, czajnik. E, fajny, ale dosyć rzadko używany, dlatego że rzadko zdarza mi się przygotowywać herbatę na przykład. A jeśli chodzi o kawę, no to w inny sposób ją przygotowuję. Tak więc tak to wygląda. Moi drodzy, od razu bardzo mnie ciekawi, jakie wy macie sprzęty w kuchni, bo bardzo chętnie się zainspiruję. To jak widać za czysto nie jest. W każdym razie jest to moja płyta indukcyjna. No i jak działa, no to na pewno wszyscy doskonale wiecie. Za dużo to ja tutaj nie gotuję, ale czasami mi się zdarza. E, tak więc no, przydaje się. No jakichś takich prostych obiadków, do podgrzewania różnych rzeczy. Zazwyczaj, nie wiem, tutaj stoi garnuszek, w którym zwykłem podgrzewać wodę, dlatego że nie wiem, ale jakoś tak woda dla mnie zazwyczaj jest zimna z rana. Mam taki, taki zwyczaj, że rano zawsze przed śniadaniem wypijam szklankę wody. Często jest to woda z cytryną i jakoś mi się wydaje ta woda zimna, dlatego podgrzewam najczęściej wodę tutaj właśnie w garnuszku. Deska oczywiście do zastosowań wszelkich. Czasem lubię sobie wrzucić do, do wody jakieś tam e, witaminki. Tutaj akurat jest magnez i chyba witamina C. Pieprz, sól oczywiście bardzo e, często używana, dlatego że uważam, że dobrze na śniadanie jest zjeść sobie jajecznicę, tak więc do tych celów używam noża. Lewo zmywak, moi drodzy, jak widzicie, trochę tutaj mogłoby być lepiej, jeśli chodzi o porządek, aczkolwiek nie jest aż tak tragicznie.
Cóż, tutaj mamy, aha, na co warto tutaj zwrócić uwagę, dzbanek filtrujący, no akurat fi-, firmy Brita. Dobrze się sprawdza właśnie w używaniu może do robienia herbaty albo właśnie kawy i w używaniu do innych takich um, właśnie um, ekspresów, więc ta woda nie pozostawia kamienia i, i to się bardzo dobrze przydaje. Te tutaj rzeczy, które widzicie, to są rzeczy używane wtedy, kiedy chodzę do pracy. Teraz wiadomo, że jest e, praca zdalna, natomiast e, no, pojemnik czy bidon na wodę i termosik, który bardzo fajnie, e, bardzo fajnie mm, trzyma ciepło przez kilka godzin nawet. Bardzo jestem z niego zadowolony. Zazwyczaj wlewam tam kawę. Tutaj jeszcze widać kapsułki po kawie. Tutaj akurat takie narzędzie do robienia kostek z lodu. Fajne to jest, bo można zalać tutaj wodą. No i łatwo jest wyciągnąć taką kostkę z lodu, bo można ją po prostu wypchać. To jest fajne. Bardzo dla mnie przydatny taki malutki um, um, piekarniczek. To jest piekarnik. Um, natomiast piekarnik jest przeze mnie akurat rzadko używany, dlatego że ja nie piekę ciast i właściwie coś, co mam do podgrzania, to realizuję właśnie tutaj w tym piekarniczku. Ojej, no nie wygląda tam za dobrze. W każdym razie bardzo dobrze w-, sprawdza się do podgrzania bułeczki, czy pizzy, czy naprawdę czegokolwiek innego, rozmrożenia czegokolwiek innego. Tak więc bardzo serdecznie polecam. Nie jest to kuchenka mikrofalowa. Nie jest to kuchenka mikrofalowa, tylko taki piekarniczek na elektrykę. Bardzo fajny. No i ekspresik do kawy.
Właśnie na kapsułki. To są kapsułki, jeśli dobrze <clears throat> się wysłowię, to są kapsułki Dolce Gusto. Mhm. No i nie za dużo, nie za często, ale czasem lubię się napić kawy, jak już jestem taki strasznie osowiały, no to yy, przyrządzam kawę tylko i wyłącznie takim sposobem. Co jest, co jest takie tutaj yy, charakterystyczne w tym ekspresie, to to, że on jest, widzicie, jaki kolorków, biało, taki siwy. Natomiast kabelek do niego jest czerwony. Zupełnie to jest tutaj e, takie dziwne, bo ja nie mam w kuchni. To jest taka kuchnia połączona z salonem. Salon jest dosyć duży. E, już tak tego nie widać teraz, ale jest dosyć duży. Salon połączony z aneksem kuchennym. I ja tutaj nie mam żadnych przedmiotów czerwonych. A kabelek po prostu biało-czarny czy siwy ekspres z czerwonym kabelkiem. Dobrze, moi drodzy, jakieś szafeczki, szklaneczki do wina, do czegoś innego, do kawy, do whisky, um, do nie wiem jeszcze czegoś, do herbaty. Tu u góry to, na co teraz patrzycie, to jest prezent od mojej mamy na, na gwiazdkę dostałem e, takiego Mikołajka ze szklaneczką. Tu co jest talerz. Talerze, tu jest e, toster, wyżej jest opiekacz. Co my tu mamy? Ojejku, jakieś leki i bułka tarta. Jakieś chusteczki. A co tu? Aha, kapsułki. Nie ma żadnych kapsułek. Hmm. Czyli tylko opakowanie po kapsułkach. Widocznie ostatnią kawę wypiłem dzisiaj. Okej, szklaneczki, szklaneczki i jakieś dzbaneczki.
Tu zazwyczaj jest pieczywo. No jakieś pieczywo tutaj mamy. E, tosty akurat. Tak więc są planowane na jutrzejsze śniadanie. Jakieś e, inne rzeczy, cukier. E, używam cukru tylko trzcinowego, brązowego. Sól jodowana, jakaś tam morska. E, pojemniczek na cukier, herbaty, mak- e, makarony, ryże. Co my tu mamy? To jest taka, taka szafka i um, to jakieś oleje. Ja bardzo mało używam olei. Tam gdzieś w, w tle są kieliszki do szampana. Jeszcze jakiś tutaj magnes. Jakiś soczek w tle do wody. Papierowe talerzyki, magi i szklaneczka do piwa. Piwa nie piję prawie że wcale. Prawie że wcale. Tak więc tutaj tak sobie stoi i nie jest używane właściwie. Tu jest taka jeszcze malutka szafeczka. I to są takie, takie nie wiadomo jakie rzeczy. Właściwie takie bardziej, bardziej techniczne. Bo to są jakieś wieszaki, jakiś widać rozgałęźnik, jakieś śrubki. Tak więc takie rzeczy w, w ogóle nie pasujące do, do kuchni. Ale jakoś tak się zdarzyło, że je tutaj przytrzymuję. Czasem lubię się też napić takiej wody. Tak. No to idźmy dalej. Tu mamy... Tutaj w ogóle sobie powiesiłem ostatnio takie, takie lusterko. Hmm? Trochę spojrzenia na dekorację. To jest moja najnowsza dekoracja. W każdym razie tutaj uznałem, że jest taka duża przestrzeń, w której nic nie ma. Więc takie lusterko. Yy, tu jest taka szafeczka. Wygląda w taki sposób. A tu są zazwyczaj też takie rzeczy techniczne. Tak jak widzicie, no głównie jakieś bateryjki, nożyki, taśmy i tak dalej.
Piecyk już pokazywałem. Tu będą noże, łyżki. Eee, to jest ostrzałka do, do nożów, do noży. Eee, bardzo dobrze się sprawdza. Jest ona z firmy, z tej firmy. Widać? Nie widać. Fiskars w każdym razie. Fajna firma, fajne noże, fajna ostrzałka. Fiskars. Um, folie, sitka, łopatki, a takie tam. To jest jeden z, z najnowszych zakupów. Yy, taka szczotka do mm, czyszczenia butelek. Bardzo się przydaje do czyszczenia tamtych na przykład e, bidonów. I co my tu mamy? Mm-hmm. Rękawice, jakieś tacki na grilla, e, takie gąbeczki, szelest, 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 szelest. E, jeszcze zapasowy filtr do dzbanka. A co my mamy tutaj? Aha. E, zazwyczaj są tu ziemniaki i jakieś jeszcze e, zapasy, jeśli chodzi o ręczniki. Bardzo przydatne ręczniczki. Bardzo przydatne ręczniczki. Aha. E, za dużo garnków nie używam, ale jakieś tam posiadam. E, najczęściej korzystam z tego, z patelni wykonanej z kamienia i często jeszcze korzystam z tego garnuszka, mojego ulubionego garnuszka do gotowania jajek. Tutaj też w zamknięciu tego, tej szafki zamocowałem sobie taki haczyk i ręcznik, i tu jest też rękawiczka, której używam. Dobrze, kochani, cóż, na kuchni mam taki kwiatuszek. Lodówka się uruchamia.
E, drugi taki kwiatuszek. E, najpierw miałem tylko taki jeden, a później stwierdziłem, że jeszcze taki drugi byłby fajny, taki sam. Kupiłem go w zeszłym tygodniu. Tak sobie pomyślałem, że to, że to fajnie tak może, może wyglądać, że czegoś mi tam brakuje. A tu oczywiście jest okap, bo ta półka, ta, ta szafka jest taka, taka dziwna. Tu jest okap, też świeci. Świeci. Działa. Uwaga. Działa, ale robi dużo hałasu. Dobra, chcecie zobaczyć, co mam w lodówce? Naprawdę? Chcecie zobaczyć? Słuchajcie, mam w lodówce to samo, co, co wszyscy. Czyli zapasy. Ja uwielbiam jeść serki, um, śledzie, masło, serki, jakieś jogurty, um, keczupy, uwielbiam jakieś maślanki, mleczko do kawy, jajka tam są u góry. Jeszcze mi trzy zostały, jutro dwa zjem. Tyle w lodówce nie za dużo. Zamrażarka, moi drodzy. Co tutaj? Lody. Tutaj widzicie, cała półka pusta, więc ja tak za bardzo zapasów nie mam. Ale tu już coś jest. Lody. To są... To jest zamrożony kurczak. Kurczak. To są zamrożone bułki i jeszcze chlebek. Chlebek zamrożony. Tak więc tyle tutaj jest, jeśli chodzi o kuchnię. Tak to w sumie wygląda. Mam nadzieję, że Wam taki filmik przypadł do gustu i że jakoś możecie się też zainspirować. Mam nadzieję, że też jakoś zainspirujecie mnie i no po prostu podzielicie się swoimi jakimiś e, sprzętami, które macie w kuchni, czy narzędziami, które są użyteczne, które są przydatne. Bardzo mnie to ciekawi. Bardzo mnie, bardzo mnie to ciekawi, bo zawsze czekam na jakieś propozycje, które mogą tak jakby ułatwić życie w kuchni. Nie? Wiadomo. Dobrze, kochani. To tyle, jeśli chodzi o relacje z mojej kuchni. I do zobaczenia niebawem. Pa, pa.